Patrzcie, co dziś dostałem w Carrefourze. Dorwałem w Carrefourze z przeceny yy, ze stu trzydziestu na siedemdziesiąt. Wiem, że z Chin to można sprowadzić taniej, yy, nawet na Allegro było taniej, bo by mi wyszło sto dziesięć złotych, no ale jednak siedemdziesiąt złotych robi robotę, a że jestem zajarany od dłuższego czasu klockami LEGO, to postanowiłem, że złożę swój pierwszy model w życiu. Tak, nigdy nie składałem klocków LEGO, nie bawiłem się klockami LEGO. Matka jakoś wolała sobie kupować zbędne rzeczy. Także macie tu model Ferrari, yy, nawet z-, chyba z logo, dokładnie. I jak sprawdzałem w internecie, to ma trzysta około coś kawałków. Także będziecie mieli zdjęcia ze składania tego. Na razie, cześć.